No to mów coś, nie.
No mówię.
Chwila. Top donate jakby co huge tego wygrywania, dobrego. Możesz dać donate.
Jakiego dobrego? Ale nie, ty mi oddasz mojego chwilę.
Czemu się nie mogę... Jaki scam? Siemano widzowie. Siemano widzowie, siema, siema. <clears throat>
Siema.
Pierdziel, już mnie... Palce bolą mnie. O, dobra, jestem. <laughs> Trochę takie. Dobra, jest widzowie. No ile osób konkurs? Na 40 o 5. No ale spam jest teraz. Siemano widzowie, siema, siema. Ile z Walt Don't spam, no to dam się bana i tyle, jest. Proste. Chwila. O, a to masz VIPa, no to łatwo. Bana, bo nie, dam ci kika. Dobra, proszę bardzo, dam ci kika, żebyś ci tam nie montował. No i git. Ty już balona dropłem. Dobra, widzę, napiszcie huge. Polecam wam. Unban, a dostałeś tego. Kika. Idiotko. O, dobra. Jestem.
Daj Discorda do opisu.
Ferrari, Ferrari. Widzowie, napiszcie huge, macie na to 5 sekund. Raz. Dwa. Ja tu glitcha robię, nie? Nie wiem, czy to mi się uda.
Ale skam. O! No tak blisko byłem, nie? Widziałeś, nie? Ej, halo.
Trzeba bardziej do lewej, nie? Czy nie?
Cicho. Ja mu... Zobacz, jak tak, to na hardkorze to idę, nie? Robić. To zadziała. No jest scam to jest. Dobra, widzowie, napiszcie huge. Macie na to ile? 11 osób, jest 8 łapek? 11 osób bierze, no to chyba widzowie zera. Bana każdemu. Dajemy. Widzowie, dajcie donata. Czemu oni to... A, dobra. Git, git. Dobra, tutaj macie mój nick, Darek Podłoga R4CH. Dodawajcie mnie do banku. Elo. Co tu mogę w sumie? Dzięki, Alan, za donata. Masz pierwszą topę. Widzowie, Alan wygrywa, jak na razie. Ty weź go przebij. Ej.
Czas na luź.
Przebijesz?
Mhm.
Ale, no to dawaj go, dawaj. Gościu ma shiny party. Yo. 6B, biorę. Co tu się dzieje? Gościu, ile tych Christmas giftów? Ile on tego ma? Ale to... Bym to kupił, tylko drogę. Ale biorę to, gifta i huge. No nie ma. Ja. Co za 10 kół? Nic, nie mogę dać. Założę stery.
I walk in the corner with the body screaming.
Co to? Dzięki za donate za 8 zł. Dzięki ci bardzo.
Nie ma.
Wygrywasz Huge'a. Więc no. Taka sprawa.
Dzięki, dzięki.
Dobra, i co? Losuję Huge'a. Wygrywa Babel 1700. Podaj swój nick. Dobra, go nie ma chyba. Babel nie ma. Losujemy jeszcze raz. Wygrywa Rawni. Podaj swój nick. Co to jeszcze to? Tylko Trading Plaza, dobra. Sprzedam Huge'a. 300. Wow! Nice. Dobra, Rawni nie ma. Adrox. Adrox, podaj swój nick. Czemu tego nikt nie kupuje? Ale scam.
Ty masz dużo opóźnienia.
Jak dużo później?
No dużo, jak 10-20 sekund.